Wiecie, co było całkiem niedawno? Zgadza się, patch w WoWie, który był całkiem fajny. Wiecie, co będzie za kilka dni? Zgadza się, patch dziesięć jeden siedem w WoWie. Nie ma co się jednak spodziewać przy nim zbyt wielkich fajerwerków. Po pierwsze, nowy event Dream Surge. Na losowe krainy Dragonflightowe będzie otwierał się event. W trakcie tego eventu gracze levelujący będą mieli zwiększony exp w danej krainie. Odnośnie samego eventu to wykonujcie aktywności, róbcie questy, kupujcie za nagrody itemy dla altów czy inne transmogi. Co ciekawe, gracze będą mogli wspólnie głosować na buffa dla krainy. Buff, który wygra głosowanie, staje się aktywny. To fajne akurat. A sam event to zobaczymy, czy będzie chujowy jak Fyrakk Assault z dziesięć jeden, czy może fajny jak Time Rift z dziesięć jeden pięć. Fani lore i robienia questów muszą być ostro popierdoleni, jeśli uważają, że Dragonflight nie dostarcza, bo pod tym względem dostajemy kurewsko dobry content. Widzieliście już nowy cinematic z Fyrakiem? Tak czy inaczej pojawi się kontynuacja fabularna kilku różnych rozpoczętych na przestrzeni dodatku wątków i to chyba na tym czekam właśnie z chujem w łapie. Night Elfy i Undeadzi dostaną Heritage Armor, nie ma co tu dodawać, gracze tych ras będą mieli content. Osobiście podoba mi się bardziej Slutmog Elfa od Undeada, nie pytajcie czemu. Odnośnie ras to jeszcze Draenei dostanie nowe opcje kustomizacji. Uwaga, uwaga, czerwony kolor skóry. Będzie to połączone z jakimś ogłoszeniem od Velena dwunastego września. A teraz moja dusza raid lidera oraz puszowania Mythic Plusów cieszy się kurewsko. System pingowania na mapie. Będziemy mogli wrzucić szybki ping w danym obszarze, żeby zaznaczyć na przykład niebezpieczeństwo, dzięki czemu ślepy hunter w party zauważy, że może odsunąć się, bo idzie patrol. <laughs> Nie oszukujmy się, nie zrobi tego. Z pobocznych rzeczy to pojawią się achievementy do profesji, więc jeśli macie je wymaksowane, to spodziewajcie się, że nagle dostaniecie pięćdziesiąt tysięcy naraz. Tego nie rozumiem, to przeczytam, co jest napisane, po prostu mianowicie transmogi z otwartego świata, które przepadły z kataklizmem, wracają do gry. Pamiętacie niedawno zakończony Kalimdor Dragon Riding Event? Zajebisty był. Na początku października dostaniemy taki sam, ale w Eastern Kingdoms. Czy będą nowe nagrody? Chuj wie. Dawn of the Infinite Dungeon dostanie też poziom heroic. No ogólnie patch na papierze dupy nie urywa, ale znajdzie się kilka ciekawszych rzeczy, więc git. Podobało się, zajebiście, zostaw suba, łapę, siemano, elo.